Po raz pierwszy kandyduję w wyborach samorządowych. Jest to dla mnie całkowite, całkowicie nowe, coś nowego, ponieważ startuję, biorę udział w wyborach do, na radnego do Rady Powiatu Kartuskiego. Dla mnie to jest nowe doświadczenie, ponieważ nie dość, że poznaję wiele nowych osób, to widzę, ile dziesiąt, ile setek ludzi jest zaangażowanych w takie przedsięwzięcie, ponieważ trzeba jakoś się ubrać, trzeba się uczesać, trzeba zrobić sobie zdjęcie, trzeba zrobić plakaty, trzeba zrobić banery, także naprawdę niesamowite. Co wam mogę obiecać? Że będę sobą, a wasze problemy będę zawsze oglądał i widział z góry. Dziękuję. Ja jestem pierwszy raz u ciebie na takiej sesji poważnej, bo pierwszy raz startuję w ogóle do wyborów tutaj naszych. Mówię, ja się oddaję pani, w pani ręce, no bo, bo...
Tak. A ja bym chciała, żeby pan jak najlepiej był ubrany.
Właśnie, dokładnie, dlatego trzeba zaufać <laughs> fachowcowi.
No.
Pan kocha ludziom pomagać. Pan jest osobą bardzo medialną, znaną. I myślę, że to, co pana najbardziej określa, to chyba fotografia.
Pani Ireno, czas wyborów się zbliża.
Tak.
Czy pani też będzie miała więcej pracy? Żeby, żeby startować do Rady Powiatu, to nie wiedziałem, że tyle ludzi musi być zaangażowanych. Wie pani, musiałem iść do fryzjera, musiałem sobie kupić koszulę, żeby zrobić sobie zdjęcie. Jaką pani mi poleca? To co zwykle, czy, czy, czy jak miała dzisiaj obciąć najlepiej?
Tak, dzisiaj zrobimy z przedziałkiem piękną fryzurę, taką do wyborów super.
Chcę podkreślić, że pan jest wydawcą, za co panu chciałem zawsze, dziękowałem już wiele razy, ale będę zawsze dziękował, bo jest pan wydawcą albumów Kaszuby z nieba widziane. Przecież to czas wyborów, to ty masz pewnie pięć razy więcej pracy, albo i więcej.
No, może pięć razy aż nie więcej, bo do nas przychodzą tylko ci kandydaci, którzy przechodzą, nie? Oni...
Mówiąc, do twoich zdjęć to mi jeszcze dużo, da, daleko, daleko, daleko. Ja nigdy tak nie będę robił, bo tu nie chodzi już czysto o fotografię, ale o sam fakt, jak o twoje spojrzenie świata.
Zrobimy, no. Czyli ja się zaraz, zaraz tutaj przymierzę.
Tak. Przymierzy pan, zobaczymy, jak będzie.
I myślę, że powinien pan być takim odlotowym kandydatem.
Odlotowy kandydat.
I to nawet nawet odlotowy kandydat do powiatu. Nawet ładnie to brzmi.
Tak. I jest prawdą.
Czasami wypada ubrać jakąś marynarkę w ogóle, jeśli ktoś chce kandydować do Rady Powiatu, czy, czy w ogóle w takich wyborach.
No to oczywiście.
Liczymy na to, że dalej będzie Pan promował tą naszą małą ojczyznę, Kaszuby, Kartuzy, historię tego miejsca, całych Kartuz.
No po...
Przede wszystkim swoje zdjęcie, żeby społeczność kojarzyła, kto to jest Artur Socha.
I co, pani Kasiu, leży dobrze wszystko?
Idealnie, proszę pana, idealnie. I, i długość krawacika, koszula jest rozmiarowo dobrze.
Niebieskie. Przychodzę, pani, no i ile lat pani prowadzi tutaj w tym miejscu punkt?
Dwadzieścia.
dwadzieścia. Ja tu przychodzę chyba kilkanaście lat. Jesteś żywą historią Kartuz, Czarek. Dlatego mi też zależy w ciebie pokazać, ciebie pokazać trzydzieści dwa lata na rynku.
Oj, tam nie przesadzajmy, nie przesadzajmy.
Ale tak naprawdę to jest zasługa pani ten album. Ja tylko zrobiłem zdjęcia, a opisy, wszystko, obróbka, chronologiczne ułożenie, to wszystko przecież pani zrobiła tak naprawdę.
Żyję od zawsze w Kartuzach, tu założyłem firmę, tu, tu pracowałem i no, żywa historia Kartuz to grubo przesadziłeś.
Pięknie.
Ostatnio na przyjęciu tak, tak wyglądałem.
Tak? No.
Pasuje do mnie?
Idealnie, bardzo ładnie.
Sami zobaczcie.
Tak.
Bardzo wam dziękuję za, za taki, że mogłem tutaj odpocząć, a ja oczywiście składam wam życzenia z okazji Dnia Kobiet, który już niebawem.
Dziękujemy i tak, już niebawem.
Ale byłby, byłbym wielki na tym, na tym banerze.
Byłbyś wielki.
Tak.
No tutaj, tak, mamy kandydatów silnych, to ty byś był wielki.
No właśnie, <laughs> Artur Wielki. No bo pan ma w sobie bardzo dużo siły.
<laughs> Zobaczymy.
trzydzieści cztery lata tutaj pan codziennie przychodzi, przyjeżdża, drukuje.
<laughs> A, zobaczymy.
To już chyba taka miłość do drukowania.
Zobacz. Nie, chyba nałóg taki się zrobił. Nałóg, nałóg.
Taki nauk.
Tak.
Uzależnienie.
No, uzależnienie, tak.
U ciebie fotografia to jest pasja. Pasja to nie jest jakby główne źródło twojego utrzymania. U mnie to jest troszeczkę inaczej. U mnie fotografia to jest główne źródło utrzymania. Ja z tego żyję, to jest mój zawód.
Także ja wszystkim polecam i naprawdę jest fantastyczna, bo wie, co robić od razu.
Pani Ewo, w końcu mogę trochę odpocząć. Zawsze, nie wiem, jakoś tak, kiedy chcę odpocząć, wchodzę do was do hotelu, zawsze tu jestem miłe, mile, że tak powiem, goszczony jakąś kawą. Jakieś takie historyczne miejsce to daje mi bardzo dużo takiego spokoju. Nie wiem, czy pani wie, też chciałem pani powiedzieć, że startuję w tym roku jako kandydat do Rady Powiatu Kartuskiego. Tak zdecydowałem, ale nie wiedziałem, że to tyle pracy. Jestem naprawdę troszkę zmęczony, bo nie dlatego, że mojej pracy, ale otoczenia, bo e, tak naprawdę, żeby, żeby startować do Rady Powiatu, to nie wiedziałem, że tyle ludzi musi być zaangażowanych. Wie pani, musiałem iść do fryzjera, musiałem sobie kupić koszulę, żeby zrobić sobie zdjęcie. Potem poszłem do fotografa, od fotografa poszłem oglądać, jakie propozycje są plakatów i tak naprawdę pomyślałem, że jacy jesteśmy dla siebie wszyscy ważni. Że nawet zwycięstwo ewentualnego kandydata do Rady Gminy, do Rady Powiatu, czy wójta, czy burmistrza, to, to nie tylko zasługa jego, ale to między innymi wyborców, ale osób multum, setek ludzi, którzy włożyli swój wkład w tą pracę.
Biorą w tym udział jakoś pośrednio, bezpośrednio.
No tak, właśnie dlatego mówię, to jest dla mnie to jest coś nowego, bo ja pierwszy raz, że tak powiem, podjąłem taką decyzję, żeby startować do, do Rady Powiatu. Wiadomo, wiadomo że, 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 że dużo pracy przede mną, ale też takie nowe doświadczenia i, i dużo ludzi, których dzięki temu poznaję.
Gratulujemy odwagi <laughs> i życzymy powodzenia.
Dobry.
Ja również, ja również dziękuję.
Dobry krok. Odwaga się należy, jak się mówi.
Ale jesteśmy też w takim hotelu, miejscu takim fajnym. No zawsze, zawsze na pewno, jako jeśli uda mi się wejść do tej Rady Powiatu, będę stawiał oczywiście na turystykę, na naszą tożsamość, historię, to coś, czym się zajmuję i bycie sobą, czyli to, co lubię i umiem najlepiej.
Czyli to jest też Pana część programu, tak? Turystyka, to co Pan już robił i promował region. Czy ma Pan jeszcze jakiś program?
Na pewno bycie sobą, ale, ale wie pani, musimy wykorzystać naszą, nasz powiat, bo mamy tak ogromne, wspaniałe walory turystyczne, że to jest dla nas wszystkich bardzo ważne. Oczywiście dojazd i wszystko jest równie ważne, ale, ale, ale to jest taka podstawa naszego wspaniałego. Ja kieruję się też dużo historią, że to jest wspaniała historia tej naszej turystyki, tych, jak ludzie na sto lat temu odwiedzali, żeby to wszystko, że tak powiem, od nowa się odrodziło. Dlatego też często rozmawiam na temat łazienek na wyspie, rozmawiam na temat no, tych jezior, które już są czyste, ale też wieży na Górze Śpiczastej, ponieważ jeśli turyści będą mieli rzeczy, które, które ich przyciągną, no to my będziemy też z tego żyć i będziemy jakoś funkcjonować.
Będziemy wszyscy korzystać.
Wszyscy, i między innymi ten hotel. Pani Jolu, przecież pani tutaj w recepcji już długo pracuje. Czy pani zauważyła na przykład, no bo taki rozkwit już nawet w zeszłym roku było widać trochę turystyki, czy jest więcej klientów do, na pokoje, czy w, w, w okresach letnich, ale też zauważyłem, czy, czy w innych okresach też jest więcej osób.
Dokładnie. Tak, znacznie, znacznie więcej, znacznie więcej, tak. Cały rok moim zdaniem.
Czyli nawet zimą ludzie się delektują jakimś takim kaszubami.
Tak, również. Są tu też stok czy coś i też móc wykorzystać.
Czyli, czyli dużo ludzi wynajmuje tutaj u was pokoje.
Tak, dokładnie.
No dobra, to dziewczyny, bardzo wam dziękuję za, za taki, że mogłem tutaj odpocząć, a ja oczywiście składam wam życzenia z okazji Dnia Kobiet,
Dziękujemy i
Dziękujemy bardzo.
który już niebawem.
tak, już niebawem i, i w zasadzie to dla nas taki news, ta, ta Pana decyzja. Pierwszy, teraz pierwszy słyszymy o, o tej decyzji, ale gratulujemy, cieszymy się, że Pan pełen energii, zaangażowania tutaj naszą małą ojczyznę Kartuzy, więc trzymamy kciuki, życzymy powodzenia.
Tak, ja też pierwszy to słyszę.
Także nie dziękuję, przede mną jeszcze dużo pracy.
<laughs> No właśnie, ale liczymy na to, że dalej będzie Pan promował tą naszą małą ojczyznę, Kaszuby, Kartuzy,
Nie ma co dziękować, dokładnie.
No bo,
historię tego miejsca, całych Kartuz i regionu.
no bo historia to też bardzo ważna. Musimy ją poznać i wtedy wiemy, kim jesteśmy i mamy uśmiechy na ulicach.
Tak, tak, dokładnie.
Także pozdrawiam z hotelu Pod Orłem, niegdyś apteki Pod Orłem słynnej, historycznej apteki Pod Orłem.
Tak.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy za odwiedziny.
Czarek, chyba się udało. Jestem po godzinnej sesji u ciebie. Jestem pierwszy raz u ciebie na takiej sesji poważnej, bo pierwszy raz startuję w ogóle do wyborów tutaj naszych.
No to jak się okaże, że nie życzę tego, ale nie, nie wygrasz, to będzie to też i moja porażka.
Słuchaj, Czarek, ja nigdy, nigdy nie robiłem zdjęć studyjnych, nigdy nie potrafiłem robić zdjęć studyjnych i jak pomyślałem, że mam zdjęcie, to powiedziałem, do kogo mam iść? Przecież to tylko ty robisz od trzydziestu dwóch lat na rynku w Kartuzach studyjne zdjęcia, no to jest niesamowite. No mówię, ja zawsze ciebie podziwiałem pod tym kątem, no bo ja nie znałem się, ja nie znam tego światła, tak? Ja bardziej, wiesz, reporterskie zdjęcia, coś, co się dzieje wśród ludzi, ale nie wiem, nigdy bym tego nie pochłonął, co, co ty masz.
Każdy ma swoją przestrzeń. Każdy ma swoją przestrzeń i robi to, w czym się dobrze czuje.
I jak robisz to, co lubisz, to będziesz to robił najlepiej.
A że ja, u ciebie fotografia to jest pasja. Pasja to nie jest jakby główne źródło twojego utrzymania. U mnie to jest troszeczkę inaczej. U mnie fotografia to jest główne źródło utrzymania. Ja z tego żyję, to jest mój zawód. Więc ja no, musiałem podzielić to, co robię. Robię podobne zdjęcie jak ty, aczkolwiek szczerze mówiąc, do twoich zdjęć to mi jeszcze dużo, da, daleko, daleko, daleko. Ja nigdy tak nie będę robił, bo tu nie chodzi już czysto o fotografię, ale o sam fakt, jak o twoje spojrzenie świata. I to jest to, czego ja nigdy tak do końca nie potrafiłem i nie robię tego, ale na przykład studio, to uwielbiam fotografię w studiu.
No ja mogę powiedzieć to samo dokładnie. Ważne, żebyśmy robili to, co kochamy, nic na siłę. Ty nie robisz na siłę, robisz to, co kochasz.
Mhm.
Wychodzi to pięknie, niesamowicie. Twoje materiały to są po prostu, no ja w życiu bym to nie zrobił. I tak jak ty podkreśliłeś, odwrotnie. Ja robię bardziej w innej formie, ja robię to, co ja lubię, to, co chcę robić.
W ogóle twoje pomysły na, na, na to, ja y, trochę się może inspirowałem, to za mocno powiedziane, bo ja tego nie wprowadziłem w życie, ale ja mam też jakieś archiwum fotograficzne. Był przecież taki czas, że ja fotografowałem większość imprez w Kartuzach, ty jeszcze wtedy pewnie nie fotografowałeś. I jakbym zaczął robić to, co ty, pewnie bym tam tego materiału też sporo znalazł, takich ciekawostek, takich przebitek z, z jarmarków kaszubskich, z dawnej dyskoteki Hollywood, z tego, co się w mieście działo. E, ale ja tego nie mam tej pasji, którą do takiej działa, do takiego dzieła nie mam tej pasji, którą ty masz.
No ale jest czas, Czarek, może teraz będzie ten, ta chwila, kiedy nic na siłę.
I jeszcze nie, poczekaj, na emeryturze, na emeryturze, na emeryturze.
Ja, ja to samo, ja to samo nagle, słuchaj, nagle poszłem do szafy, otworzyłem, patrzę negatywy, zacząłem je skanować i mówię, kurczę, nawet niektórych zdjęć, fotograf pamięta, które zdjęcie zrobił, zawsze, chociaż ich jest milion.
No, no, no.
Ale zacząłem mówić, no kurczę, jakie to fajne zdjęcie, ile można historii. Ty jesteś żywą historią Kartuz, tak naprawdę, Czarek. Dlatego mi też zależy w ciebie pokazać, ciebie pokazać trzydzieści dwa lata na rynku.
Oj, tam nie przesadzajmy, nie przesadzajmy.
Słuchaj, to, to słuchaj, to, to dwudziestolatkowie w ogóle ty już byłeś, że tak powiem, pełen rozkwit, a tutaj ludzie, którzy mają po dwadzieścia trzydzieści lat, nawet nie było ich na świecie.
Nie przesadzajmy. Nie no, wiesz, no po prostu żyję, żyję od zawsze w Kartuzach, tu założyłem firmę, tu, tu pracowałem i no, żywa historia Kartuz to grubo przesadziłeś.
Grubo nie, bo myślę, że... Czarek, ostatnie pytanie. Czy teraz wybory więcej ludzi do ciebie się zgłasza, przychodzi, chcą te zdjęcia?
Nie, no na pewno jest, jest, jest sytuacja taka, że, że jest więcej zapytań, więcej telefonów, natomiast no, rynek fotograficzny w tej chwili jest taki, jaki jest, fotografujących jest bardzo dużo, więc klienci po prostu sprawdzają, testują i wybierają to, to co, co im pasuje. Natomiast to jest, jest na pewno jakaś troszeczkę taka górka, ale to nie jest nic takiego oszałamiającego. Natomiast czuję się wybory, na pewno czuję się wybory.
Konkurencja duża jest, jak mówisz, bo teraz telefonami się również robi zdjęcie, ale to nie będzie nigdy zdjęcie, ale Czarek, podejście twoje, ten klimat.
No.
Pierwszy raz jestem w studiu u Czarka, klimat niesamowity po prostu. Potrafi tak podejść, że człowiek całkowicie się potrafi wyluzować. Także ja ci dziękuję bardzo i życzę ci jeszcze więcej, więcej zamówień. No i żebyś robił to, co najważniejsze w tym wszystkim.
Dziękuję ci. Dziękuję.
Ja jestem teraz panią Stenią w firmie Nowator w Kartuzach. Pani Stenia to jest chyba taka ikona i wizytówka tej drukarni. Pani Steniu, no bo ja też nigdy miałem okazję gdzieś tam podczas wystawy Chmielnej podziękować, ale tak naprawdę to jest zasługa pani ten album.
Może nie aż tak.
Ja tylko zrobiłem zdjęcia, a opisy, wszystko, obróbka, chronologiczne ułożenie, to wszystko przecież pani zrobiła tak naprawdę.
Umówmy się, że razem.
No to razem. Pani Steniu, biorę udział w wyborach. Chcę kandydować do Rady Powiatu.
Wiem.
Powie pani, no oddaję się pani. Tak jak byłem u fryzjera, pytam się panią, jak się obciąć, pytam się, jak się ubrać, pytam się, jakie zdjęcie Czarka. Ale tak, tak naprawdę pani wie o tym, jak ludzie lubią, jaki zrobić plakat, jak ludzie mnie widzą.
Jaki zrobić plakat?
Pani zna mój charakter, pani zna, wie, wie, czym się zajmuję.
No znam, tak.
Powie pani, te zdjęcia, które pani przed chwilą pokazałem, jaki podpis, czy, czym to uświetlić, ten, ten, żeby o mnie coś było? Jak pan?
No myślę, że każdy powinien być wizytówką tego, co kocha i co robi. Pan kocha ludziom pomagać. Pan jest osobą bardzo medialną, znaną. I myślę, że to, co pana najbardziej określa, to chyba fotografia. I myślę, że powinien pan być takim odlotowym kandydatem.
Odlotowy kandydat.
Tak.
I to nawet, nawet odlotowy kandydat do powiatu. Nawet ładnie to brzmi.
Tak. I jest prawdą.
Pani Stelino, czy pomoże Pani mi to zrobić? Ja się oddaję całkowicie w Pani ręce, bo Pani po prostu...
Tak, tak. Oczywiście, obiecałam i pomogę.
Pani chyba już widzi ten plakat.
Tak, ja go już widzę i już mniej więcej wiem, jak będzie wyglądał i tak jak z tą książką, tak i z plakatem, myślę, że razem pracując zrobimy coś fajnego, innego.
Pani Stelino, przecież nawet tą okładkę, to zdjęcie, ja, ja później dopiero zacząłem zauważać, że to zdjęcie, że to jest, ładnie wygląda, to zrobiłem w dwa tysiące trzecim roku z pokładu balonu.
Tak, pamiętam.
Akurat Reskowo, taki cypel nad jeziorem Reskowskim bodajże, gmina Chmielno. To Pani to wybrała. Pani wiedziała, że to będzie właśnie taka wizytówka tego albumu powiatu kartuskiego widzianego właśnie z nieba.
Pan patrzał inaczej, ja inaczej, ale gdy się patrzy wspólnie, widzi się fajnie.
Dlatego trzeba współpracować i oddawać się zawsze w ręce fachowców.
Tak, trzeba współpracować. Tak, współpracować.
We wszystkich dziedzinach współpraca.
Myślę, że współpraca to też hasło.
Także bardzo Pani dziękuję za pomoc.
Bardzo dziękuję i już się cieszę na wspólną pracę.
Ja jestem z panem Stanisławem Płotka, właścicielem, szefem firmy Nowa, Nowator. Panie Stanisławie, od którego roku w ogóle istnieje tutaj wasza drukarnia, to co robicie, składacie?
Od dziewięćdziesiątego roku, czyli, o, czyli już kupę lat.
dziewięćdziesiąty rok. Czyli tak naprawdę można powiedzieć od powstania samorządów ósmego marca w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku powstały.
No.
Przecież pan y, drukował, y, panie Stanisławie, plakaty panu Gołuńskiemu jeszcze kiedyś, jak był pierwszy razem burmistrzem, wszystkim radnym na przełomie tych ponad trzydziestu lat.
Nie, zgadza. Tak, to się zgadza. To się zgadza.
Pan jest y, też drukarnia Nowator, to chyba y, słynie z tych właśnie plakatów, bo pan był jedną z nielicznych drukarni wówczas, która wtedy była. Ale chcę podkreślić, że pan jest wydawcą, za co panu chciałem zawsze, dziękowałem już wiele razy, ale będę zawsze dziękował, bo jest pan wydawcą albumów Kaszuby z nieba widziane.
No tak, tak, tak.
Albumów pamiętam, jak pan kiedyś mi zaproponował, żebym panu, że musimy coś wydać, musimy to zrobić. Wiadomo, że na tym się nie zarabia, zawsze tłumaczę to każdemu, ale powiedział pan, że chce pan pokazać, że można zrobić też coś fajnego, ale jest pan też wydawcą, panie Stanisławie, chyba w większości publikacji o Kartuzach, o historii Kartuz, przecież między innymi pana Apolinarego Reglińskiego.
To prawda. Trochę się tego zebrało, tak, trochę się w ciągu tych wielu lat, trochę, trochę się tego zebrało.
Ma, ma pan jeszcze gdzieś tam w planach jakieś wydanie, o którym pan myśli, żeby coś jeszcze takiego zrobić? No bo pan ma w sobie bardzo dużo siły.
<laughs> Zobaczymy.
trzydzieści cztery lata tutaj pan codziennie przychodzi, przyjeżdża, drukuje.
<laughs> A, zobaczymy.
To już chyba taka miłość do drukowania.
Zobacz. Nie, chyba nałóg taki się zrobił, nałóg, nałóg.
Taki nauk.
<laughs> Tak, no, uzależnienie, tak.
Uzależnienie. Może jeszcze kiedyś coś wspólnie możemy coś wymyślić, może coś nowego.
Może zrobimy, no.
No bo nie ukrywajmy, że to blisko dwadzieścia lat temu te albumy powstały, a teraz cieszą się dużym zainteresowaniem, no bo ponieważ trzy wydania, bo jest Kaszuby z nieba widziane, powiat kartuski, ale było też całe Trójmiasto, od, aż od Gdańska po Hel.
No tam. Tam były trzy wydania chyba tego. No i był jeszcze Bytów też, robiliśmy.
Później pan jeszcze również Bytu wydał, tak więc no dużo takich fajnych <coughs> publikacji, tak więc Dziękuję za współpracę i, i oczywiście będziemy w kontakcie stałym, jak tylko, jak oczywiście pokażemy, jak tylko ukaże się plakat z moją, bo ja też startuję, nie wiem, czy pan wie, do Rady Powiatu próbuję Kartuskiego i, i, i zależy mi na tym, żeby właśnie w tej drukarni z tą historią takie plakaty powstały.
A, nie. Ja wiem, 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 wiem. No, powodzenia życzę, tak, powodzenia życzę.
Dziękuję bardzo. No dobra, teraz zostały mi jeszcze banery. Jestem w firmie Multicolor. Tutaj nie tylko niesamowite prace pani Stanisławy Neubauer, którą miałem zaszczyt być na wystawie jeszcze w zeszłym roku. Pani Steniu, jakiś baner taki wyborczy, no też będę musiał się pokusić. Pierwszy raz w życiu startuję, ale, ale, ale wypada, żeby, żeby siebie pokazać. Pani powie, co, co najlepiej na takim banerze pokazać właśnie swoją osobę, jak mam wyglądać, jakie...
Przede wszystkim swoje zdjęcie, żeby społeczność kojarzyła, kto to jest Artur Socha. No i na pewno zdjęcie z lotu ptaka.
To, co już robię od dwudziestu trzech lat.
Oczywiście.
No to bardzo fajny pomysł. Myślę, że, że, że pokażę właśnie, między innymi też, że jakie Kaszuby są piękne, w jakim mieszkamy miejscu.
No. Dokładnie.
Powiat kartuski.
Marek, yy, powiedz, przecież to czas wyborów, to ty masz pewnie pięć razy więcej pracy, albo i więcej.
No, może pięć razy aż nie więcej, bo do nas przychodzą tylko ci kandydaci, którzy przechodzą, nie? Oni, my robimy jakby tak, nie wiem, czy przebieramy, czy jesteśmy na tyle skuteczni, no ale dobrze, że do nas trafiłeś, także yy, jakby myślę, że będziesz z powodzeniem kandydował.
Także bardzo, bardzo, tobie, bardzo tobie dziękuję. Yy, czyli przychodzą do ciebie kandydaci, którzy na ogół dostają się do
Tak, na ogół przechodzą, no, no nie wiem, czy to
Wygrywają.
wygrania. Także warto.
akurat ma związek z firmą Multicolor, ale widać, że coś jednak w tym jest. No.
Słuchaj, takie pytanie. Najmniejszy baner, format, jaki można zrobić? Mniej więcej, jaki tradycyjnie się robi?
E, najmniejszy, no to jest taki dwa do jednego, ale około półtora metra na siedemdziesiąt centymetrów. Takie na szczęście robię, chociaż robiliśmy już takie tam pół metra na dwadzieścia, bo niektórzy ludzie są skromni, ale robiliśmy też dziesięć metrów na dziesięć, bo tak, tak.
Chociaż mówię, to nie ma większego znaczenia, ale powiedzmy, że kandydowałbym i chciałbym mieć największy baner, jaki w ogóle w waszej firmie, w waszej można zrobić.
No, to, to ze sto do stu dwudziestu metrów kwadratowych, to takie już też drukowaliśmy.
Na największą ścianę w Kartuzach.
Tak, tak, tak.
Ale byłby, byłbym wielki na tym, na tym banerze.
Byłbyś wielki.
Tak.
No, no to tutaj tak, mamy kandydatów silnych, to, to byś był wielki.
No właśnie, <laughs> Artur Wielki.
<laughs> A tak jest.
Marek, panie Steniu, no ja chcę też pokazać, ile ludzi się angażuje w te wybory, bo przecież, przecież ludzie przeprowadzają kampanię, ja tego nie znałem dotychczas, dopiero teraz jak startuję, ale przecież wy też nocami tu siedzicie, musicie z wszystkim zdążyć, z plakatami, z banerami, a jeszcze nie, niektórym pewnie, niektórym jeszcze powiesić te banery, jak się
No tak. Tak, tak, tak. No powiesić, potem zdjąć, ale tak, a są i tacy, którym trzeba program napisać. Tak, tak, no.
Także słuchajcie, tutaj w Dzierżążnie No wszystkiego możemy, że tak powiem, kompleksowa usługa.
Tak. Kompleksowa obsługa. Tak jest.
Także ja wam bardzo dziękuję i zabieramy się do pracy.
Do roboty.
Ja jestem w sklepie Moda Damsko-Męska, tu bardzo często przychodzę jakąś koszulę ubrać.
Tak.
Ja ogólnie chodzę, nie wiem, czy pani, pani Kasia na sportowo, ale czasami wypada ubrać jakąś marynarkę w ogóle, jeśli ktoś chce kandydować do Rady Powiatu, czy, czy w ogóle w takich wyborach.
Na sportowo, tak. No to oczywiście, jak najbardziej.
Pani powie, czy jeśli zbliżają się takie wybory, zawsze jakieś prezydenckie, do Rady Powiatu, Rady Gmin, czy tu większy jest ruch, ludzie więcej kupują koszul i tak dalej, yy, jakichś marynarek.
To znaczy kupujących jest troszeczkę więcej, jeżeli przychodzi sezon taki właśnie wiosenny, jeżeli chodzi. To się z...
Macie też stałych klientów.
Tak, tak,
Głównie stałych. Pani Kasiu, ja lubię takie żywe kolory, że no coś takiego chyba co do mnie pasuje, bo ja jestem bardzo żywy, tak niektórzy mówią.
tak.
Co pani poleca? Lubię też niebieskie, tak jak pani ma, bo
Błękity, różne
trochę ze względu na mój charakter pracy, bo też dużo niebieskiego.
bordo jaśniejsze też polecam. Coś delikatne róże, to też panu będzie pasować.
A ja właśnie takie trochę niebieskie. No wiadomo, ciemne spodnie,
No niebieskie to wszystkie odcienie niebieskiego jak najbardziej.
bo tutaj wpadła mi w oko ta marynarka, powie pani, bo ten, ten krawat też, też dobrze pasować, a koszula, powie pani, e, też taka błękitna jakaś, czy biała lepiej, co pani poleca?
Tak, też dobrze. Błękitna, różowa będzie też bardzo ładnie. Biała.
No bo ja się polecam na biała elegancka, ale też można błękitną jakąś.
Biała jest typowo elegancka. Tak. Błękitna jak najbardziej.
Mówię, ja się oddaję pani, w pani ręce, no bo, bo właśnie, dokładnie, dlatego trzeba zaufać <laughs> fachowcowi.
Tak. A ja bym chciała, żeby pan jak najlepiej był ubrany. No.
Czyli taką błękitną koszulę gdzieś mamy tutaj, taką
Mamy, tak, oczywiście. Proszę. Możemy tutaj zaproponować, proszę.
i to się pani pasowałoby.
Jak najbardziej. Proszę.
No elegancko, wygląda elegancko.
Możemy to zdjąć i pokazać jeszcze troszeczkę.
O,
O. I teraz.
zaraz zrobimy, no. Czyli ja się zaraz, zaraz tutaj przymierzę.
Tak. Przymierzy pan, zobaczymy jak będzie. Jeżeli coś będzie jeszcze nie tak, to będziemy szukali innego wyboru.
Także słuchajcie, idę się przebrać.
Ale myślę, że tu będzie dobry wybór. Tak.
I co, pani Kasiu, leży dobrze wszystko?
Idealnie, proszę pana, idealnie. I, i długość krawacika, koszula jest rozmiarowo dobrze.
Niebieskie. Czyli jeszcze marynareczka sprawdzimy.
Tak, przymierzymy teraz marynareczkę, jak to wyjdzie w całości.
Już będzie komplet.
Tak. O, proszę. Tu, tu jeszcze poprawię. Dobrze, i teraz proszę zobaczyć do lusterka. Tu trochę jeszcze krawacik poprawmy.
Ostatnio, ostatnio na przyjęciu byłem chyba tak ubrany w taką marynareczkę, dokładnie.
O, teraz jest pięknie.
Ostatnio na przyjęciu tak, tak przystojnie wyglądałem.
Tak? No.
Pasuje do mnie?
Idealnie, bardzo ładnie.
Także sami zobaczcie.
Tak.
Ja jestem u pani Ireny znowu w Kiełpinie, bo tutaj pani Haniu też się można bardzo często spotkać.
Oczywiście, bo to jest nasze, nasz stały fryzjer. Mój od kilkunastu lat, bo przedtem jeszcze u mnie pracowała, a teraz już ma swój warsztat, swój zakład i bardzo nam miło, że możemy tutaj zawsze co tydzień przychodzić.
No ja tutaj od lat przychodzę, pani, no i ile lat pani prowadzi tutaj w tym miejscu punkt?
dwadzieścia.
dwadzieścia. Ja tu przychodzę chyba kilkanaście lat.
O!
Pani Haniu, chyba możemy y, razem się zgodzić, że pani Irena słynie tego, że pięknie strzyże, pięknie układa włosy, a co najważniejsze, robi to bardzo szybko.
Otóż to i dlatego ja tutaj <laughs> jestem stałym klientem, bo nigdy nie mam czasu. A ja tylko dzwonię i siadam i wychodzę. I to mi się najbardziej podoba. Zawsze wszystkim polecam i już tyle osobom, którym poleciłam, to oczywiście mi tak dziękują, że, że mogły tutaj zacząć y, również przychodzić i y, do fryzjera i, i obcinać fryzury, robić i tak dalej, korzystać.
No ta, ta przygoda się, dokładnie, ta, ta przygoda się też zaczęła, bo y, ja z dziećmi kiedyś chodziłem do fryzjera, to zanim, zanim udało się takie dziecko obciąć, to, to wie pani, różne chimery, czy dziecko płakało, nie chciało, a tutaj pani Irena, jak dziecko usiadło, to nawet nie, nie wiedziało, w którym momencie pani Irena je obcięła i też polecam kuzynkom, znajomym. Pani Ireno, y, czas wyborów się zbliża.
Tak.
Czy pani też będzie miała więcej pracy? Jak pani to pamięta, y, bo pięć lat temu były również samorządowe wybory, czy jest więcej osób, którzy się przygotowują na ten dzień?
Nie, ja mam cały czas dużo i nie narzekam na brak pracy. Klienci są co tydzień, są stali i no takie okresy świąteczne, wiadomo, że jest więcej, a tak przed wyborami no to tak nie kojarzę, żeby było takie.
A jaką pani mi poleca? To co zwykle, czy, czy, czy jak miała dzisiaj obciąć najlepiej?
Tak, dzisiaj zrobimy z przedziałkiem piękną fryzurę, taką do wyborów super.
Słuchajcie, najlepsze jest to, że tutaj nie trzeba mówić, jak pani Irena ma obciąć klienta. Pani Irena wie, jak obciąć klienta, bo ona po prostu sama. Dlatego ja się oddaję pani Irenie.
Ja tylko przychodzę, siadam i wstaję i wychodzę.
I wychodzę.
I to jest dla mnie bardzo cenne.
To jest właśnie to pięknego.
Także ja wszystkim polecam i naprawdę jest fantastyczna, bo wie, co robić od razu.
Także ja już siadam i bierzemy się do roboty.
A ja, a ja bardzo dziękuję za takie miłe e, <laughs> towarzystwo.
Tak jest. Towarzystwo. Tak.